Dzień dobry, w poniedziałek szóstego lutego zapraszam na nowe wydanie Business Update. Business Update to codzienne informacje biznesowe. Odsłuchaj przed pracą i zacznij dzień z przewagą. W piątek na warszawskiej giełdzie bez większych zmian, najmocniej wśród blue chipów rósł kurs Dino półtora procent do trzystu osiemdziesięciu sześciu złotych za akcję i Allegro półtora procent do trzydziestu jeden pięćdziesiąt. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje wzrost P G F Polskiej Grupy Fotowoltaicznej, prawie czterdzieści procent wzrostu do złoty dziesięć za akcję. W Stanach Zjednoczonych spadki S and P pięćset nieco ponad jeden procent, a Nasdaq ponad półtora procent w reakcji na mocne dane z amerykańskiego rynku pracy. Poprawa została odebrana jako czynnik zwiększający prawdopodobieństwo dalszych podwyżek stóp procentowych przez Fed. W piątek brytyjski indeks F T S E sto osiągnął rekordowy w historii poziom siedmiu tysięcy dziewięciuset prawie sześciu punktów. Do zwyżek na londyńskiej giełdzie przyczynił się słabnący kurs funta, obecnie około pięć dwadzieścia siedem, który korzystnie wpływa na wyniki eksporterów. Dodatkowo Bank Anglii przewiduje, że brytyjska gospodarka ma za sobą szczyt inflacji, w związku z czym prawdopodobnie nie będzie konieczności dalszych podwyżek stóp procentowych. Istotnie umacnia się dolar do czterech złotych trzydziestu siedmiu groszy i euro do cztery siedemdziesiąt jeden. Ropa tanieje o trzy procent do siedemdziesięciu trzech i pół dolara za baryłkę W T I oraz poniżej osiemdziesięciu dolarów za Brent. Gospodarka i makroekonomia. W piątek prezydent podpisał ustawę budżetową na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Zakłada ona deficyt w wysokości sześćdziesięciu ośmiu miliardów złotych, dynamikę P K B na poziomie jednego i siedmiu dziesiątych procent, inflację średnioroczną w wysokości dziewięciu i ośmiu dziesiątych procent. Z kolei agencja ratingowa Fitch prognozuje spadek inflacji do dziesięciu procent na koniec roku. Stopy procentowe zostaną obniżone na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wzrost P K B w tym roku ma wynieść jeden i jedną dziesiątą procent, a szansa na uruchomienie środków z K P O została określona jako do pewnego stopnia credit positive. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad ma w planach ogłosić w tym roku przetargi na budowę dróg o łącznej długości około pięciuset sześćdziesięciu pięciu kilometrów. Inwestycje te mogą kosztować około dwadzieścia osiem miliardów sześćset milionów złotych. Wiadomości z Unii Europejskiej: od wczoraj obowiązuje unijne embargo na rosyjską ropę. Wiadomości ze świata. Światowy indeks cen żywności F A O spadł w styczniu do stu trzydziestu jeden i dwóch dziesiątych punktów ze stu trzydziestu dwóch i dwóch dziesiątych punktów w grudniu zeszłego roku. Rok temu o tej porze wskaźnik wynosił sto trzydzieści pięć i sześć dziesiątych punkta. Ekonomiści banku Goldman Sachs podnieśli przewidywania odnośnie światowego wzrostu gospodarczego w tym roku o pół punkta procentowego do dwóch i trzech dziesiątych procent. Główną przyczyną rewizji prognoz jest otwarcie chińskiej gospodarki, co umiarkowanie pozytywnie wpłynie na światową koniunkturę.
Szef Międzynarodowej Agencji Energii Fatih Birol poinformował w niedzielę, że w wyniku limitu cen na rosyjską ropę przychody tego kraju spadły w styczniu o osiem miliardów dolarów, czyli trzydzieści procent rok do roku. piątego grudnia zeszłego roku państwa zachodnie nałożyły maksymalny limit cenowy na rosyjską ropę w wysokości sześćdziesięciu dolarów. Informacje biznesowe. Notowany na New Connect producent białka z owadów HyProMine z Wielkopolski finalizuje uzyskanie finansowania bankowego na budowę fabryki. W lutym spółka planuje przeprowadzić drugą emisję akcji na New Connect, dzięki czemu ma zebrać wkład własny w wysokości dwudziestu pięciu procent wartości inwestycji. Cała inwestycja ma kosztować około dwieście milionów złotych. Wydawca gier All In Games utworzył odpisy aktualizujące wartości niematerialne dotyczące gier na dzień trzydziestego pierwszego grudnia zeszłego roku w łącznej wysokości czternastu milionów trzystu złotych, co przełoży się na wynik za cały rok. Jak poinformowano, decyzja o dokonaniu odpisów aktualizujących nakłady na wartości niematerialne jest wynikiem oceny ryzyka nieuzyskania przychodów z poszczególnych gier lub jest związana z zakończeniem kontynuacji projektu z uwagi na nieopłacalność ekonomiczną. Pod koniec stycznia polskie sieci elektroenergetyczne podpisały umowę o wartości ponad trzystu milionów złotych z konsorcjum pod kierownictwem firmy C G I Information Systems and Management Consultants na realizację Centralnego Systemu Informacji Rynku Energii z usługami wspierającymi. Konkurentem była firma D X C, której oferta nie spełniła wszystkich wytycznych przetargu. Platforma X T B nawiązała współpracę z internetowym kanałem sportowym, w ramach której będzie partnerem programów dotyczących sportów walki Octagon Live i w ringu. Logo X T B pojawi się także w cyklach Hejt Park i Dziennikarskim Zerze. W środę ósmego lutego odbędzie się kolejna tura negocjacji w sprawie podwyżek w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. Szef Sierpnia osiemdziesiąt Bogusław Ziętek ocenia, że jest duża szansa na porozumienie i wzrost wynagrodzeń na poziomie piętnastu procent. Wiadomości ze świata. Po ponad dwudziestu latach Ford wraca do zmagań w Formule jeden. Amerykański koncern nawiązał współpracę z Red Bull Powertrain z celem przygotowania hybrydowego napędu do bolidów Formuły jeden, który byłby dostępny od sezonu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Netflix i General Motors ogłosiły współpracę w ramach kampanii Everybody In, producenta samochodów, której celem jest promowanie pojazdów elektrycznych. Partnerstwo zakłada między innymi zwiększenie obecności pojazdów elektrycznych General Motors w produkcjach Netflixa. Na początku współpracy obie firmy wyemitują reklamę podczas finału Super Bowl dwunastego lutego.
Jak wynika z danych firmy analitycznej LikeWeb, chatbot ChatGPT osiągnął w styczniu, czyli dwa miesiące od swojego startu, sto milionów aktywnych użytkowników miesięcznie, co czyni go najszybciej rozwijającą się aplikacją konsumencką w historii. Liczba unikalnych użytkowników stycznia wynosiła trzynaście milionów dziennie, czyli dwukrotnie więcej niż w grudniu. W piątek informowaliśmy, że dostawca chatbota wprowadza subskrypcję w cenie dwudziestu dolarów miesięcznie, dającą priorytetowy dostęp do serwisu. Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital. Irlandzka firma Zeus, produkująca opakowania między innymi dla Lidla, Kauflanda czy sieci McDonald's, ogłosiła przejęcie założonego w dziewięćdziesiątym trzecim roku producenta i dystrybutora maszyn pakujących Polpak. Przejęta spółka posiada siedem oddziałów i wypracowała w minionym roku przychody przekraczające osiem i pół miliona euro. Dla Zeusa akwizycja wpisuje się w realizację planu opartego o akwizycję w Europie, który ma umożliwić grupie osiągnięcie w tym roku sprzedaży przekraczającej pół miliarda euro. P G E podpisała z Europejskim Bankiem Inwestycyjnym umowę kredytową w wysokości miliarda czterystu milionów złotych. Środki mają zostać przeznaczone na kablowanie linii średniego napięcia, instalację liczników zdalnego odczytu, przyłączenia nowych odbiorców. Po zawarciu umowy łączna wartość nominalna umów finansowania P G E z E B I wynosi pięć miliardów sześćset sześćdziesiąt milionów złotych. Spółka Unimot Investment podpisała z P K N Orlen warunkową umowę kupna całości spółki Lotos Terminale za czterysta pięćdziesiąt milionów złotych. Sprzedaż Lotos Terminale do Unimot to spełnienie jednego z wymogów postawionych przez Komisję Europejską. Firma Quantum Software, dostarczająca oprogramowanie dla sektora logistycznego i produkcyjnego, rozpoczęła przegląd opcji strategicznych. Jak napisano w komunikacie, emitent rozważa wiele możliwych kierunków strategicznych, które w szczególności mogą oznaczać pozyskanie inwestora strategicznego lub finansowego i skutkować zmianą struktury akcjonariatu emitenta. Dodano, że decyzja o podjęciu przeglądu wynika z sygnałów zainteresowania, jakie emitent otrzymał od potencjalnych inwestorów. Sygnały te dotarły bez podejmowania przez emitenta jakichkolwiek działań inicjujących. Zarząd planuje zawrzeć umowę z zewnętrznym doradcą, który wesprze spółkę w podjęciu decyzji. Quantum osiąga przychody rzędu czterdziestu milionów złotych rocznie, a jego kapitalizacja na G P W to też około czterdzieści milionów. Wiadomości z Unii Europejskiej. Amerykański fundusz K K R złożył grupie Telecom Italia ofertę nabycia pakietu kontrolnego infrastruktury stacjonarnej. Według nieoficjalnych informacji podmiot miał zostać wyceniony na dwadzieścia miliardów euro. Rada Dyrektorów Telecom Italia ma zebrać się najpóźniej w czwartek celem ocenienia oferty.
Austriacki koncern paliwowy O M W rozważa sprzedaż niektórych międzynarodowych aktywów naftowych i gazowych. Firma dąży do długoterminowego celu wycofania się z wydobycia. Według nieoficjalnych informacji firma współpracuje z doradcami w celu oceny zainteresowania portfelem ze strony inwestorów strategicznych i private equity. O M V prowadzi wydobycie w takich miejscach jak Libia, Tunezja, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Jemen, iracki Kurdystan, Australia, Nowa Zelandia, Malezja i Norwegia. Wiadomości ze świata, jak wynika z danych serwisu Private Equity International, w zeszłym roku tysiąc pięćset dwadzieścia funduszy zebrało siedemset dwadzieścia siedem miliardów dolarów, co oznacza spadek wartościowy w stosunku do wcześniejszego roku o sto dwa i pół miliarda. W styczniu tego roku ogłoszone skupy akcji własnych wzrosły ponad trzykrotnie do stu trzydziestu dwóch miliardów dolarów w porównaniu z rokiem ubiegłym, osiągając najwyższą sumę, jaką kiedykolwiek rozpoczęto rok. Kwota ta przekroczyła również poprzedni styczniowy rekord sprzed dwóch lat o ponad piętnaście procent. Prawo i podatki. Prezes spółki F B Service i zarazem członek zarządu Budimexu został aresztowany na dwa miesiące. Dziś ma odbyć się nadzwyczajne posiedzenie Rady Nadzorczej Budimexu celem wyjaśnienia sprawy. Zdaniem katowickiej prokuratury F B Service miał w dwa tysiące dwudziestym roku przekazać pięć milionów złotych łapówki za załatwienie kontraktów w warszawskim Miejskim Przedsiębiorstwie Oczyszczania. Pośrednikiem miał być Rafał Baniak, były wiceminister skarbu, obecnie szef organizacji Pracodawcy R P. Informowaliśmy już, że decyzją sądu został aresztowany na trzy miesiące. Baniak podtrzymuje, że jest niewinny. Prokuratura Regionalna w Warszawie skierowała do sądu wniosek o tymczasowy areszt wobec biznesmena Leszka Czarneckiego. Jest to już drugi wniosek o areszt Czarneckiego w związku z aferą Getback. Poprzedni nie z-, nie został uwzględniony przez sąd. W przypadku jego uwzględnienia możliwe będzie wystawienie za biznesmenem europejskiego nakazu aresztowania i międzynarodowego listu gończego. U O K I K wszczął postępowanie przeciwko Med Professional. Spółce zarzucono składanie u-, zaproszeń pod fałszywym pretekstem, wprowadzanie w błąd co do nagród oraz utrudnianie odstąpienia od umowy. U O K I K przypomina, że od pierwszego stycznia weszły w życie przepisy ograniczające nieuczciwe praktyki na pokazach handlowych. Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich zwraca się o stanowisko do dyrektora Departamentu Podatków Dochodowych Ministerstwa Finansów w sprawie oceny opłacalności oszczędzania w ramach indywidualnego konta zabezpieczenia emerytalnego I K Z E. Rzecznik podnosi, że opłacalność i atrakcyjność tej firmy oszczędzania znacznie spadła po wprowadzeniu programu Polski Ład i niskie podatki.
Wojewódzkie sądy administracyjne wydały niedawno kilka orzeczeń negujących niekorzystne rozstrzygnięcia fiskusa, które wykluczały zaliczenie do kosztów C I T wydatki na budynki, których spółki nieruchomościowe nie amortyzują rachunkowo. Sądy uznały, że ponieważ istnieją wątpliwości co do treści normy prawnej, należy ją wykładać na korzyść podatników i wskazały, że w stosunku do reguł zaliczania w koszty dla spółek nieruchomościowych ograniczenia odnoszą się do nieruchomości uznawanych dla celów bilansowych za środki trwałe podlegające amortyzacji, lecz nie dotyczą takich, które są traktowane jako inwestycje. Oznacza to, że spółki nieruchomościowe mogą bez ograniczeń zaliczać do kosztów C I T budynki, których nie amortyzują rachunkowo. Sąd Najwyższy rozstrzygnie, czy umowa kredytu frankowego jest umową wzajemną, a w związku z tym, czy roszczenia banków wobec kredytobiorców w związku z między innymi korzystaniem z kapitału mogą być rozpoznawane w jednym procesie, czy też muszą być rozpoznawane oddzielnie. Wiadomości ze świata. Amerykańskie fundusze hedgingowe takie jak Point seventy two czy Citadel zostały poproszone przez amerykańskie organy regulacyjne o dokonanie przeglądu osobistych telefonów komórkowych niektórych pracowników w ramach śledztwa w sprawie korzystania przez Wall Street z nieoficjalnych platform komunikacyjnych takich jak WhatsApp do prowadzenia działalności. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd bada również praktyki domów maklerskich zarządzających pieniędzmi i firmy private equity. Elon Musk został uniewinniony od zarzutu narażania inwestorów na straty polegające na gwałtownym spadku wartości akcji Tesli na skutek publikowanych przez niego tweetów w dwa tysiące osiemnastym roku. To już wszystkie informacje w dzisiejszym wydaniu podcastu. Nieco więcej informacji, szczególnie dotyczących danych rynkowych, znajdą Państwo w wersji tekstowej naszego serwisu w formie newslettera, na którym można zapisać się na business update kropka p l. W nim także linki do wszystkich źródeł. Ja życzę Państwu owocnego poniedziałku i całego tygodnia. Do usłyszenia jutro.